W tym odcinku zobaczycie. Nierozmowny jest. Trzy, dwa, jeden. Cześć wszystkim. Tu Para Bez Granic. Przyjechaliśmy do Warszawy i udaliśmy się na test konsumencki w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Test konsumencki to badanie, w którym zwykle ludzie oceniają produkty lub usługi, aby określić ich jakość i zgodność z oczekiwaniami. My braliśmy udział w teście steków. Musieliśmy ocenić między innymi smak, aromat i miękkość steków. Dostaliśmy po siedem próbek, które należało przepijać rozwodnionym sokiem jabłkowym i przegryzać suchym chlebem, aby oczyścić kubki smakowe. Na przebitkach widzicie formularz, który musieliśmy wypełniać dla każdej próbki. W sumie żadnych minusów. Pojedliśmy za darmo i otrzymaliśmy jeszcze za to bony pluksy. Następnego dnia rano pojechaliśmy na Runmageddon. Pierwszą wybraliśmy formułę Rekrut, czyli teoretycznie sześć kilometrów i trzydzieści pięć plus przeszkód.
Ale nie czekam. Idziemy, proszę.
Denerwujesz się?
Tak,
Po co?
bo nie mam przygotowania dobrego.
Więc przyjechaliśmy. Jedziemy odbierać rzeczy startowe. Coś tam zostaje się w depozycie. I będziemy startować.
I będziemy cierpieć. Zastanawiamy się, czy będą jakieś wodne przeszkody, ale patrząc po ludziach, którzy wracają, wydaje się, że nie będzie.
Według pogody mam nadzieję, że nie.
Jest dwanaście stopni, więc wolelibyśmy na sucho.
Przejechaliśmy czterdzieści pięć minut przed rozpoczęciem, co jednak okazało się zbyt późno, bo trzeba było jeszcze iść jakieś trzy kilometry od parkingu, ale udało się trafić na miejsce dosłownie w ostatniej chwili. Zaplanowaliśmy na ten weekend dwa biegi z rzędu, jednak z powodu kontuzji Klaudii oraz ogromnego obciążenia pracą od początku roku do września nie mieliśmy czasu na przygotowanie się do biegu i musieliśmy zacząć trenować na ostatnią chwilę. W efekcie trenowaliśmy tylko około dwóch tygodni. Biorąc pod uwagę kompletny brak kondycji, to nie wystarczyło. Ale vouchery na biegi kupiliśmy jeszcze w zeszłym roku, licząc na odpowiednie przygotowanie. Jak bardzo się pomyliliśmy.
Dzięki. Chodźcie, chodźcie.
No dobrze, no to powolutku, pajacyki, przód i do boku, nie, i na nóżkę, hop. Tak jest, hop. Hop. Prawa, zejście.
Taki lżejszy dźwig biorę.
Zaczynamy odliczanie, wszyscy razem! dziesięć, dziewięć, siedem, cztery, trzy, dwa. Powodzenia, trasie was najlepiej jak możecie.
Pierwszy bieg minął bardzo szybko i łatwo. Przebiegliśmy siedem kilometrów, bo jak się okazało, trasa była odrobinę dłuższa niż planowo sześć, w nieco ponad godzinę i pięćdziesiąt minut i byliśmy niezwykle zadowoleni z wyniku. Samopoczucie było wspaniałe jak po ciężkim treningu. Zadowoleni udaliśmy się na kolację do naszego ulubionego Chińczyka w ogrodach Ulricha.
Pierwszy raz widzę coś takiego w Polsce, jak vendingowy automat do sprzedaży ciasteczek. No, ale dość drogo tak naprawdę. Jedno ciasteczko około trzynaście złotych średnio.
Uśmiechnij się do kamery. Umnieczka. Wyobraź sobie wyzwanie, które wystawia na próbę twoje możliwości fizyczne i siły ducha. Runmageddon to ekstremalny bieg z przeszkodami, gdzie trzeba pokonać błotniste doły, wysokie mury, wodne przeszkody, a nawet ogień. To nie tylko bieg, ale prawdziwa przygoda, pełna adrenaliny i niezapomnianych emocji.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Drugi bieg od razu dał do zrozumienia, że nie będzie łatwo. Zakwasy po pierwszym biegu były okropne, prawie całe ciało bolało. Nie poddawaliśmy się, wspieraliśmy się nawzajem, żartowaliśmy i trochę rozmawialiśmy z innymi uczestnikami podczas krótkich przerw, kiedy przychodziliśmy na marsz, aby odzyskać oddech. Bardzo chcieliśmy zakończyć bieg z dobrym wynikiem, mimo skąpego przygotowania. dwanaście kilometrów wydawało się wówczas bardzo długim dystansem, powiedziałbym, nawet nieosiągalnym.
Ej, my tego nie robiliśmy wczoraj?
Codziennie chyba robimy.
Przeszkoda za przeszkodą, kilka sekund odpoczynku, pełzać pod czołgiem i biec dalej. W połowie trasy była stacja, gdzie można było napić się wody i coś przekąsić. Tak jak na początku zastanowiliśmy się nad wodnymi przeszkodami, to została nas niemiła niespodzianka. Chodzenie po pas w wodzie i pojemnik z lodowatą wodą znalazły się na trasie. Ale przy dwunastu stopniach nie chciało nam się kąpać, więc obeszliśmy boczkiem, płacąc za to burpeesami.
Jesteśmy już za połową. Eee, chyba ósmy kilometr idzie. Z tego co słyszeliśmy, ma być trzynaście. Eee, szukamy plusów. Chwilę właśnie spacerujemy teraz.
Pogoda jest niezła.
Tak, miało dzisiaj padać, eee, a nie pada, więc to jest bardzo duży plus. Eee, jesteśmy za połową, to jest kolejny plus. Eee, dzisiaj wieczorem idziemy do hotpota. Hotspota?
Hotpot
Nieważne, ważne, że będzie dużo jedzenia.
nielimitowany, no.
Tak. Jedyne, co będzie limitowane, to czas.
W sumie jak i teraz.
<laughs> I co? I na razie to by było na tyle plusów. I jeszcze żyjemy, więc to też duży plus. Dobra, trzeba zacząć biec.
Dobrze. Przebiegliśmy dziesięć kilometrów równo w dwie godziny. I wydaje mi się, że większość przeszkód już pokonaliśmy. Co taka bez sił? Nierozmowne jest.
W ciągu pierwszych dwóch godzin pokonaliśmy dziesięć kilometrów i większość przeszkód. Potem stało się bardzo trudno. Siły nas opuszczały, a pogoda zaczęła się psuć. Wystarczyło tylko przejść na marsz, a zimno przenikało pod ubranie, zmuszając do niezatrzymania się.
Cześć!
Umiesz strzelać?
Tak.
Umiesz strzelać?
Tak.
Dobra, łapiemy.
A dziękuję.
Lewo, prawo? A, dobra, już. Jeden strzał. Trafiony w jaja. Bardzo dobrze.
Dziękuję.
Dzięki.
I kolejni, kolejni tutaj do nas przybiegają. Zawodnicy.
Sfiniszowaliśmy w imponujące, chyba tylko nam, dwie godziny i pięćdziesiąt minut i byliśmy niezwykle szczęśliwi. Osoba.
I pędzą, lecą kolejni.
W nagrodę udaliśmy się do chińskiej restauracji, którą bardzo lubimy za nieograniczoną ilość jedzenia. Uważamy, że zasłużyliśmy na ten wspaniały posiłek po ogromnym wysiłku fizycznym. Tym razem wiedzieliśmy już, że to sosy są w niej najważniejsze, więc przygotowaliśmy trzy różne według podanych na ścianie receptów. To byłoby na tyle z tego wyjazdu. W następnym tygodniu wracamy z remontem przyczepy. Spodziewajcie się następnego odcinka w piątek. Do zobaczenia!